No i witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Metra. No jesteśmy w cerkwi.
Извини, что я раньше с тобой как с мальчишкой. Как увидела в деле, поняла, ну, Хантер не случайно тебя выбрал.
Okej.
Просто он сразу понял, а я не сразу. И из-за меня ты чуть не погиб, понимаешь? Хантер для меня был... Ай, ладно, что я тут. Ты собирайся, скоро наши прибудут и двинем на Октябрьскую.
Okej. To tam pójdziemy. Zamknięte, no. Okej. Muzyczkę puścimy. Chyba tu no nie ma rozbłysku, no już myślałem. No. Naboje, no tu mają ładnie tutaj.
Тут, кстати, торговец-оружейник заночевал. Присмотрись, есть неплохие стволы.
Co pan tu ma?
Вот правильно, доченька. Помогите старику выжить в наше нелегкое время.
O, mogę panu to sprzedać, bo tego i tak nie używam na ten moment.
Прикупите пару стволов.
Ну что там?
Пока, парень!
Сообщили, что выдвинулись.
A pan co tu ma?
Короче, скоро должны быть.
Отлично.
Pan tu ma. Ma pan Saigę. Saiga jest fajna. I ma kałacha tego nowego i RPK. Czy mi się to opłaca? No tak.
Саня, а что там в эфире нового? Как международная <laughs> обстановка?
Dobra, kupimy Saigę.
Короче, такое дело. 10 лет в эфире, помехи.
I sobie ją dostosujemy.
А месяц назад поймал. Настроился на Питер, лично. Они, между прочим, про нас знают. К ним, короче, прилетал кто-то из Москвы на самолете таком старом, ну, спортивном.
No tego nie potrzebuję. Nie. Tylko tyle mi wystarczy. Dziękuję.
Шуму наделал.
Да, эту байку я слышал.
Datka? Nie.
С бородой она. Чего посвежей расскажи.
Ты в катакомбах бывал.
Что Лондон там выжил или даже
Как там?
Да проходили как-то.
Нью-Йорк.
Древние церковные катакомбы. Даже представить себе не могу, сколько им лет. Вот и войну ядерную пережили. Во время войны в них люди из церкви прятались. Потом куда-то сгинули. Может, в большое метро перебрались, а может...
Okej. Cześć.
Ну, всякое болтают.
Это ты про большую мамку?
Это еще кто?
Ух ты! Наши-то как быстро домчали!
А ну-ка проверь, на всякий случай.
Пароль!
Застава! Старый пароль!
Голос знакомый, черт, не могу вспомнить. Стоп! Да это Лесницкий!
O! No i żeby tak od razu wysadzać.
Предатель!
Ого! Приз-сюрприз! Нет, Анечка, Я вас не предавал. Просто вам я никогда не служил. Эту с собой!
Нет!
Все, живо! Уходим!
No cóż. Łoscy czerwoni wbili do cerkwi. Wszystkich pozabijali. No ale dobra. Schodzimy do katakumb, nie?
Это красные предатели. Переоделись в наших. Анна. Забрали ее с собой. Ушли. Тут в подвале вход. В катакомбы. Ведут на Октябрьскую. Они туда ушли. Гиблое место. Мать. Так. Надо Аню.
Mamy rozbłysk, bo wysłuchaliśmy. Tutaj widzę, sporo naszych poległo. A broń, ale no, ja mam lepszą. No i dobra. O. Nie działa nam latarka. Szczerze, ja tu chyba wezmę sobie strzelbę bardziej. O! Znowu zwidy. Rozbłysk, super. Nie wiem, co to wielkiego jest, ale jak tak dudni, to musi być coś wielkiego. Bo raczej mały mutant tak nie dudni sobie. Inne tunele. Na pewno jest rozbłysk. O! Ci koledzy. Padaj. Jezu. Ilu wartowników.
Do widzenia. Jeszcze. Szybko naciskaj E, dobra. Padaj tam na dół. No, że takie katakumby tu powstały. To by się spodziewał, nie? Takie coś tutaj powstało. A tutaj giną na hita, nie? Nie wiem, czy to był komuch, czy kto, ale mniejsza z tym. Ci mutanty uciekają. Znaczy, że idzie coś naprawdę niedobrego. I po co ja tą sajgę kupowałem? Nie? Okej, tu znowu mamy i możliwość używania latarki. Okej, rozbłysk. Okej. I się Hanu cieszy, bo tu pozapalamy. No nie będę, nie chcę jeszcze strzelać, tak. No ale mamy... No jest to creepy, o, tak powiem.
Według mnie na przykład tu? Nie. Gdzieś tu trzeba przejść. Tutaj? Nie. No stąd przyszliśmy. Więc na pewno nie tutaj. Tutaj. Okej, znowu cała gromada. Przejście, kurde. Aha. Musimy cały czas trzymać. Że będzie się dało po prostu tak przejść bez niczego, a tu dupa. No ale dobra. Idziemy w tym wypadku dalej po prostu. I idziemy, no. Idziemy, idziemy. Dobra. To zjeżdżamy tyrolką. Czuję się jak w Far Cry'u 4. Jednak nie tyrolką, po prostu czymś takim. O Jezu, co, jak to powstało takie wielkie coś? Jezu, naprawdę te katakumby. Co pierdolę to? Won! I tak będziecie mnie atakować.
Okej, jakiś nietoperz jeszcze. Skąd? Jezu. Do widzenia. Muzyka się zmieniła. Kolejna gromadka. No super, nie no. Okej, zapalimy se to. O, kolejne. O Jezu, co to za... Amunicja to jest nie najszybciej schodząca rzecz. Tam schodzi. No winda już jest. Nie wiem, jakby coś się wzywało? Te mutanty? To wygląda. Autentycznie coś wzywało, żeby po prostu... Tylko się bijemy z czymś, co je po prostu przywoływacz jakiś jest. No ale dobra. Super.
No, coś tu będzie za scenka. Co to jest? Nosorożec jakiś. O, to jest nosalis. Jeśli dobrze pamiętam, go trzeba tak pokonywać. Żeby wszystko tutaj jakby... No. Jeszcze jedna chyba została. Dobra, on ucieka. O! Super, amunicja. Mi się nogma przyda. To jest słabe. No i nasz kolega z małymi przyszedł. Ała. Tu użyję apteczki. Szczerze. Okej. Chodź tu, kolego. Szarżuj w coś. Jesteś wielki, więc powinieneś szybciej ginąć. Zostaw mnie, mutancie.
No i dostałem jeszcze tak... Żeby padł? Padł! Wow, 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 wow. Tak się... Co tu się dzieje? Wow. Mi się nie podoba. No ale... Wydostaliśmy się.
Все дороги ведут на Октябрьскую. Там находится Черный.
No dobrze. Ja wam tu podziękuję za uwagę i widzimy się w następnym odcinku. Na razie.
В руках моих врагов.